Tak, tak. Dobrze, no.
Pisarz miłości mówią mi, bo magiczny długopis w rozporku noszę, nim wypisuję bladym tuszem komunikaty w notesie twym. Kiedy byłem mały, to matka mówiła mi: Michał, nie idź tam, lecz ja na moim kutrze sam sobie sterem, wędkarzem i rybą. Tak. Świruj, świnio, tańcz, świruj jak pojebana, pójdziemy do W C, jak już będziesz pijana.
Już pijana.
Świruj, świnio, tańcz, ja tequila sunrise napiszę, tu byłem magicznym długopisem. Woo! Świruj, świnio, tańcz, woo, woo, woo. Świruj, świnio, tańcz, tak jest, yeah. Świruj, świnio, tańcz, ja nie bardzo potrafię, a tequila sunrise wykrzywia mi japę, yeah. Pisarz miłości, uwierz mi, więc zapraszam do mojej czytelni.
Jest!
Czysty zeszycik przed sobą widzę, sama skówka ściągnęła się. Gumy nie noszę, to są fiuta kalosze, więc nie zdziw się, jak pobiegnę bosą. Z długopisikiem podpiszę się atramentem smatycznym. Tak, yeah.
Tak, bawimy się! Super jest!
Świruj, świnio, tańcz, świruj jak pojebana, pójdziemy do W C, jak już będziesz pijana. Świruj, świnio, tańcz. Kila Sunrise napiszę, tu byłem magicznym długopisem.
Magicznym długopisem!
Świruj, świnio, tańcz.